Niechlujne testy wracają po bardzo <laughs> długim czasie. Ostatnie poważniejsze wyzwanie robiłem w grudniu zeszłego roku. Ostatnie niechlujne testy, nie mam zielonego pojęcia kiedy. Styczeń, luty może, więc standardowo pół roku przerwy pomiędzy filmami. To jest dobry, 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 dobry czas. Tak, dzisiaj pod metrem rozdawali za darmo Flamin' Hoty. Tak po prostu. Nie wiem, czy one są tak paskudne, że nikt tego nie chce jeść, że muszą rozdawać, czy to jest po prostu kolejny krok marketingowy, żeby przeciętny Kowalski zaczął jeść super ostre, przerażające, koszmarne rzeczy. No dobrze, to zobaczmy, jak bardzo niedobre są te chipsy. Nie jadłem tego wcześniej, więc nie mam zielonego pojęcia z serii Flamin' Hot. Próbowałem tylko Mountain Dew, które było bardzo dobrym Mountain Dew, ale było bardziej Flaming Not, a nie Flamin' Hot. Tam nie było żadnego smaku ostrości, może goryczka skórki z limonki. Ale to filmik z Mountain Dew, to jest filmik z Mountain Dew, a tutaj chipsy. Dobra, nie ma co przedłużać. Z tego, co słyszałem, podobno Laysy są najsłabsze. Pachną spoko. Zwykłe jakieś z posmakiem barbecue w zapachu. Posmak w zapachu. Smaczne chipsy. Jest delikatniutka. Jak przełknę. Jest delikatniutka nuta pikanterii. To nie są ostre lejsy, to nie jest limonka z chili, to nie są czarne, jeśli chodzi o ostrość, ale zaskakująco fajny zapach, dobry smak. Każdy może spróbować. Wątpię, żeby byli ludzie, których to poskłada, chociaż nie, no ketchup jest czasami dla niektórych za ostry. Więc na pewno znajdą się osoby cierpiące też po Flaming Hotach. Lejsy jak najbardziej na tak. Spłukujemy smak lejsów. Zobaczmy Doritosy. Bardzo podobny zapach. Czuć kukurydzę, to jest po prostu inny rodzaj chipsa. Ziemniak, kukurydza, więc te pachną ziemniakiem, te pachną kukurydzą. Przyprawa barbecue bardzo podobna. Ok. Kwasek cytrynowy.
To nie jest ostre. To w ogóle nie jest ostre. To jest tylko kwaskiem cytrynowym zrobione kwaskowato nieprzyjemne. Normalne czerwone ostre Doritosy są chociaż minimalnie pikantne. To jest po prostu kwaśno niesmaczne. Lejsy w smaku 8 na 10, w ostrości 1 na 10. To w smaku 4 na 10, ostrości 0, tylko kwas. Ale porażka. <laughs> No, maczugi. Miniaturkowe maczugi. Dobra. No widzę, że chyba dobrą kolejność wziąłem. Pachną słabo, sztucznie. Nie ma nawet tego zapachu barbecue. Jest od razu wyczuwalny zapach cytryny. To tak jakby takisy były. Fu. Patrzcie, jakie paskudztwo dla was jem. <laughs> Nie. Nie. Smak 2 na 10, ostrość 0 na 10, więcej kwasku cytrynowego niż Doritosy. Dodatkowo jest jeszcze jakaś inna przyprawa w tym. Z tej trójki Flaming Hotów, Lejsy, fajne, lekko pikantne, smaczne chipsy. Doritosy, jak ktoś lubi kwaśne smaki, mogą mu smakować, po prostu kwaśne Doritosy. Cheetos Flaming Hot, no ani to Cheetos, ani to Hot. To jest całkowita porażka w tej serii. Na bonus szybki.
Sprawdziłem, kupione w Belgii, albo Holandii, albo Francji, nie wiem już, gdzie my to kupiliśmy w końcu, ale gdzieś, albo w Niemczech nawet, mniejsza o to. Nie kupione u nas, ale sprawdziłem i są na Scrami, są na jakieś chińskie kuchnie.pl gdzieś. Tam kosztują, paczka kosztuje w ogóle, tak, niechlujne testy. Paczka kosztuje chyba 12-13 zł, my to kupiliśmy za niecałe 2 euro, więc było taniej. Numer 1 japońskiej firmy, Koikeya. Japońska firma produkująca pikantne przysmaki. Chipsy ziemniaczane. No dobra. Jedno, co Japończycy potrafią na pewno dobrze zrobić. Rzuć we mnie nożem. <laughs> To mocne opakowanie. Zwykłe ziemniaczane chipsy. Trochę jak chiński makaron. Ten ryżowy. Jak wąchanie makaronu z Samyanga, samego czystego, bez przypraw. Jeżeli to jest japoński producent ostrych przekąsek numer 1, to szkoda mi Japończyków. Dobre ziemniaczane chipsy z jakąś delikatną przyprawą, ale bardzo delikatną. Taka normalna, zwykła, subtelna przyprawa do ziemniaków, żeby nie były zwykłe ani solone, tylko z jakimś dodatkiem, nawet nie wiem jakim. Dobra, nie będę tego czytał, bo to będzie w czasie tylko przeciąganie, a to nie jest warte, żeby poświęcać temu za dużo czasu. Chociaż te nie ma w nich ostrości, więc 8 zł za taką paczkę to jest zdecydowanie dużo za zwykłe chipsy, ale chipsy same w sobie bardzo smaczne. Pikantność 0,1 na 10. No może 0,2. Nie wiem, no zjadłem już spróbowałem trzech potężnych opakowań Flaming Hotów, więc może dlatego nie czuję tej ostrości. Ale no, dla ludzi szukających ostrych przekąsek, szukajcie dalej. Dobra, niechlujne testy. Fajnie było znowu coś nagrać. Mam całą szafę rzeczy do zjedzenia, więc pewnie będę na bieżąco co parę miesięcy coś wrzucał. Dzięki wielkie. Na razie.